Cukierki chyba każdemu kojarzą się z beztroskim okresem dzieciństwa. Dawniej były to pudrowe smakołyki, których smak do dziś budzi wiele wspomnień. Żadne inne łakocie tak nie smakują. Cukierki czekoladowe, landrynki, miętusy, kukułki, krówki i wiele innych słodyczy smakuje wybornie. Nic jednak nie przebije prostego smaku pudrowych przysmaków, które chyba każdemu kojarzą się z okresem dzieciństwa. Wystarczy na nie spojrzeć, by wróciły wspomnienia, a na języku znów poczuć wyjątkową fakturę. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj pikio.pl na Google News.